Jaroslav Mihalik, wczoraj dołączyłeś do zgrupowania Cracovii w Grodzisku Wielkopolskim. Dzisiaj, czyli we wtorek, pierwsze zajęcia. No jakie wrażenia z tych pierwszych treningów pod wodzą trenera Michała Probierza?
No nie, včera som prišiel, videl som nový tím, noví ľudia, dneska som absolvoval prvý tréning, no vidím, že je to tu vo väčšom tempe a tohto doprajem anglického, takže musím len plusovať.
Wczoraj dołączyłem do drużyny i dużo się zmieniło od mojej poprzedniej wizyty w szatni. Myślę, że będzie dobrze. Jestem po pierwszych zajęciach i na razie wszystko wygląda bardzo dobrze. Wydawało się, że to będzie twój koniec w Cracovii po tej poprzedniej rundzie. Takie padały informacje na ten temat. Wraz z przyjściem nowego trenera ten stan rzeczy się zmienił. Pewnie dla ciebie to jest też sygnał, że trener Probierz widzi w tobie ważną postać nowej Cracovii.
No, je to také čudné, no, že ma kúpili, lebo potom som bol drahý a teraz keď videli asi, že nehrať futbal, tak si ma stiahli, no som v Krakove a uvidíme, čo bude ďalej.
To był trudny czas, ale cieszę się, że zostaję w Cracovii. Teraz skupiam się na przygotowaniach do nowego sezonu. A co będzie dalej, to czas pokaże. Za tobą całkiem udane Mistrzostwa Europy. Oczywiście Słowacja, no niestety nie weszła do półfinału, ale byliście taką rewelacją rozgrywek. Jakie właśnie twoje wrażenia z tego Euro, które tak naprawdę chwilkę temu zakończyło się w Polsce?
No, myslím si, že tie zápasy sme odohrali viac ako slušne, myslím si, že
Faktycznie pokazaliśmy się z niezłej strony jako Słowacja.
aj to výhrou nad Poliakmi, aj nad Švédmi boli vynikajúce výkony za celé mužstvo, takže nemôžem povedať, že len ja by som hral dobre, no ale celé mužstvo sme ťahali za jeden povraz a myslím, že to boli vydarené majstrovstvá.
Cała drużyna zasługuje na pochwałę. Wyszły nam mecze z Polską i Szwecją. Szkoda jedynie tej potyczki z Anglikami. Myślę, że turniej możemy zaliczyć do udanych.